Witajcie w przewodniku po nowej aplikacji MyToyota. Za pomocą kilku kliknięć pokażę Wam, jak sterować swoim samochodem, sprawdzać jego status, zaplanować serwis, a nawet analizować sposób podróży. Zaczynamy. Po uruchomieniu aplikacji trafiamy na pulpit główny. Znajdziemy tutaj najważniejsze informacje o naszym samochodzie, aktualny przebieg, zasięg, poziom paliwa lub naładowania baterii. Dane są na bieżąco aktualizowane. Co ważne, aplikacja sama przypomni nam, jeżeli zapomnimy na przykład zamknąć drzwi lub okna. Otrzymamy wtedy powiadomienie push na telefon. Przechodzimy do jednej z najbardziej praktycznych funkcji – zdalnego sterowania samochodem. Dzięki MyToyota możemy zdalnie włączyć ogrzewanie lub klimatyzację i przygotować wnętrze auta jeszcze przed podróżą. Ustawimy dokładną temperaturę, możemy również włączyć ogrzewanie przedniej lub tylnej szyby. Jeżeli zdarzy się, że zapomnimy, gdzie zaparkowaliśmy, aplikacja zapisuje ostatnią lokalizację samochodu. Możemy łatwo uruchomić nawigację i szybko dotrzeć do naszego pojazdu. MyToyota nie tylko wspiera nas w obsłudze samochodu, ale również poprawia naszą technikę jazdy. Dzięki funkcji treningu jazdy hybrydowej aplikacja analizuje nasze przejazdy, pokazuje, jak często poruszamy się w trybie EV, ile paliwa zużywamy i jak efektywnie jeździmy. Dostępne są też szczegółowe wykresy i oceny przejazdów. To świetne narzędzie, które pomoże każdemu kierowcy hybrydy jeździć jeszcze oszczędniej i bardziej ekologicznie. Właściciele aut elektrycznych i plug-in hybrid mają dodatkowe funkcje. Możemy sprawdzić dokładny poziom naładowania baterii, zaprogramować harmonogram ładowania, a także wyszukiwać publiczne stacje ładowania w swojej okolicy. Filtry pozwolą nam znaleźć stację dostosowaną do naszego pojazdu i natychmiast rozpocząć nawigację do wybranej ładowarki. W aplikacji możemy też wygodnie umówić się na przegląd lub serwis całkowicie online. Wybieramy dealera, rodzaj usługi, preferowaną datę i godzinę wizyty oraz dodatkowe opcje transportu na czas naprawy. Szybko, wygodnie, bez dzwonienia. Dla osób ceniących prywatność dostępny jest tryb prywatny. Po jego włączeniu aplikacja nie zapisuje danych o lokalizacji i trasach przejazdu. Jak widzicie, nowa aplikacja MyToyota to praktyczne i bardzo wygodne narzędzie, aby mieć pełną kontrolę nad swoim samochodem. Zachęcam Was do pobrania aplikacji i sprawdzenia tych funkcji na własnym aucie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.